Moin aus Hamburg, liebe Schokohasen, cześć, dzień dobry, witam, pozdrawiam z Hamburga, drogie pierniki, piątek, 7 lutego, wiadomości prasowe z Niemiec, czyli nasz Pressespiegel aus Deutschland. Zaczynamy od gazety Bild, która pisze: Erste Details über Trumps großen Friedensplan enthüllt, Verkündung in Deutschland geplant. Gazeta Bild pisze o szczegółach, pierwszych szczegółach planu, wielkiego planu pokojowego Donalda Trumpa. Co ciekawe, ten plan pokojowy ma być ogłoszony w Niemczech podczas wizyty Trumpa właśnie w Niemczech, czyli Niemcy będą miały jakąś centralną rolę w tym całym planie pokojowym. No i według informacji, które podaje gazeta Bild, między innymi Zełenski może stracić władzę. Dann haben wir Entscheidungshilfe für die Bundestagswahl. Der Wahlomat ist online. Pomoc w podejmowaniu decyzji przed wyborami. Dla wszystkich, którzy mogą wziąć udział w wyborach w Niemczech, nie są jeszcze zdecydowani. Strona internetowa Wahlomat jest online. Jest to strona internetowa, na której po odpowiedzeniu na kilkadziesiąt pytań dostaniecie wykres, w którym to będzie pokazane, z jakimi partiami politycznymi wasze upodobania polityczne się najbardziej zgadzają. Dla wszystkich niezdecydowanych polecam. Jest to rzeczywiście dość dobra i taka szybka pomoc, jeżeli chodzi o podjęcie decyzji i o w ogóle zorientowanie się wśród programów politycznych partii w chwili obecnej, które właśnie w tych wyborach biorą udział. Dann, liebe Leute, ARD Deutschland Trend, Union und AfD legen in Umfrage leicht zu. Tymczasem Unia i AfD nieznacznie zyskują w ostatnich sondażach. Tutaj jest przytoczony sondaż ARD. No i a propos jeszcze partii AfD, cały czas trwa dyskusja, słuchajcie, Umgang mit der AfD, der Geist ist aus der Flasche. Media piszą o tym, że dżin wyszedł z butelki, tu gazeta, tutaj Der Spiegel dokładnie. No i chodzi o to, że Unia pomogła AfD w wspólnym głosowaniu w Bundestagu zadomowić się po prostu na scenie politycznej w Niemczech. Jest to teraz siła, z którą na pewno wszystkie partie muszą się już liczyć. No i jest to proces, mówią tutaj politolodzy, którego już nie da się odwrócić, nie da się go zatrzymać. Mało tego, dzięki Elonowi Muskowi AfD stała się już teraz powoli partią po prostu międzynarodową. Tymczasem BSW-Szefin Sahra Wagenknecht nennt Merkel Mutter der AfD. Tymczasem Sahra Wagenknecht z partii BSW nazywa Angelę Merkel, panią byłą kanclerz, matką partii AfD. Chodzi tutaj oczywiście o nieudaną politykę imigracyjną byłej kanclerz. Sama Angela Merkel oczywiście się z tym stwierdzeniem nie zgadza. Co ciekawe, to już drugi polityk, tutaj pani polityk, która właśnie w stosunku do Merkel wysuwa takie oskarżenia. Pierwszy był Friedrich Merz z tej samej partii, do której należy Angela Merkel, to też trzeba zauważyć. Dann haben wir brisante Zahlen, Union attackiert Asylerzählung des Kanzlers. Tymczasem mamy tutaj liczby, bardzo zastanawiające liczby. Unia, CDU, CSU atakuje narrację kanclerza o azylu. Kanclerz podczas teraz kampanii wyborczej opowiada jednak o tym, że ta jego polityka tutaj migracyjna, imigracyjna była raczej dobra, że ludzie się asymilowali, że wszystko było, że tak powiem, na dobrym torze i szło w dobrym kierunku. Tymczasem tutaj Unia podważa po prostu te liczby. Pisze między innymi o tym, że 2/3 ubiegających się o azyl to byli mężczyźni, że 87% osób przybywających z takich krajów jak Syria czy Afganistan nie mieli w ogóle żadnego wykształcenia zawodowego. Tymczasem po prostu zasilili grono bezrobotnych w Niemczech i to jeszcze w ogóle bez perspektywy na jakikolwiek podjęcie pracy w najbliższym czasie, co oczywiście doprowadziło no, do mocnego obciążenia systemu socjalnego, systemu na przykład też emerytalnego, no i jak się okazuje na przykład też systemu zdrowotnego. Jeżeli chodzi o ten system zdrowotny, słuchajcie, no to mamy takie wiadomości tutaj: ZDF Bericht, bekommen Asylbewerber schneller Zahnarzttermine. A ZDF, tutaj magazyn Frontal ZDF, zajął się takim tematem, który może Wam się wydać trochę śmieszny, ale jednak śmieszny nie jest. Czy osoby ubiegające się o azyl szybciej dostają się na wizyty u dentysty? No nie jest to sprawa, słuchajcie, nie jest to sprawa nijaka, to jest sprawa, która jest ważna, ponieważ coraz więcej, coraz dłużej czeka się na terminy u lekarzy w Niemczech. No i jak się okazało, magazyn Frontal tutaj doszedł do informacji pochodzących od lekarzy, którzy powiedzieli, że bardzo chętnie przyjmują azylantów ze względu na to, że po prostu dostają za nich więcej pieniędzy niż za osoby ubezpieczone ustawowym ubezpieczeniem, czyli takim normalnym, jak my zwykli obywatele. Czyli nie jest to rzeczywiście sprawa śmieszna, no i coś jest na rzeczy, jakby nie było. No i słuchajcie, dalej. Rechtsruck in Deutschland, Konzernchefs befürchten Gefahr für die Demokratie, der Spiegel. Der Spiegel pisze o tym, że tutaj przedstawiciele firm, przemysłu, przedstawiciele no, gospodarki obawiają się zagrożenia dla demokracji, przez to obawiają się też zagrożenia dla Niemiec jako lokalizacji dla przemysłu. Z drugiej strony partie, które teraz starają się o to, aby wejść do rządu, mówią o tym, no, że to właśnie ostatnie lata rządów koalicji, tutaj Ampelkoalition, czyli świateł drogowych, doprowadziła do tej sytuacji, przede wszystkim przez to, że po prostu bardzo mocno poszybowały w górę w Niemczech koszty i koszty utrzymania pracowników, no i same koszty też po prostu podatkowe. Markus Söder fordert mehr Rechte für seine Grenzpolizei. Bayern will Flüchtlinge selber zurückweisen. Tymczasem Markus Söder domaga się większych praw dla swojej Straży Granicznej. Bawaria sama chce odrzucać uchodźców. Und dann eine Debatte Milliardenschecks der Bundesregierung. Wie viel Stahl kann sich Deutschland noch leisten? Der Spiegel zajmuje się też taką no, debatą, trzeba powiedzieć, na ile stali stać jeszcze Niemcy. Chodzi o to, że po prostu ten przemysł stalowy w Niemczech jest cały czas mocno dotowany przez rząd. Miliardy płyną w tym kierunku, aby utrzymać miejsca pracy.
Cały czas jest nadzieja na to, że będzie tak zwana zielona stal, czyli produkowana z wodoru i że uratuje to dziesiątki tysięcy miejsc pracy. Jednak rosną ostatnio wątpliwości co do tej strategii Olafa Scholza i Roberta Habecka. No i teraz jest wielki znak zapytania, co zrobi na przykład Friedrich Merz, jeżeli zostanie kanclerzem, czy nie odwróci czasami biegu tych wydarzeń. Dann, warum Deutschland seine Klimaziele bis 2030 nicht erreicht? Okazuje się, że Niemcy nie osiągną swoich celów klimatycznych do roku 2030. W chwili obecnej spada wprawdzie emisja dwutlenku węgla, natomiast eksperci są tutaj przekonani i zgodni, że spada, natomiast nie będzie spadała wiecznie. W chwili obecnej mamy rzeczywiście kryzys gospodarczy, który przyczynia się również do tego, że spada emisja. Jednak kiedyś ta gospodarka po prostu znowu ruszy. Jeżeli nie ruszy gospodarka, to ruszą inne sektory na przykład, ale z drugiej strony mamy też Brukselę z nowymi obostrzeniami, czyli z nowymi przepisami, no i Bruksela też wymaga po prostu od Niemiec. Na razie jest jasne, do roku 2030 cele nie będą osiągnięte. VW interne Überlegung, wo der künftige 20.000 Euro Stromer gebaut werden soll. Tymczasem trwają też dyskusje w firmie Volkswagen, gdzie ma być produkowany samochód elektryczny za 20 tysięcy euro. To ma być ten taki nowy, prawdziwy Volkswagen. Tutaj jakby dziennikarze też są bardzo realistyczni i mówią o tym, że na pewno nie będzie produkowany w Niemczech, ponieważ koszty produkcji w Niemczech byłyby zbyt wysokie, czyli będzie po prostu gdzieś za granicą. Wielu stawia po prostu na Meksyk, słuchajcie. Gaspreis erreicht höchsten Stand seit Herbst 2023. Tymczasem ceny gazu w ogóle w całej Europie osiągnęły najwyższy poziom od jesieni 2023 roku. No i tutaj głównym, że tak powiem, winowajcą jest Donald Trump przez swoją politykę, no i też pogoda, ze względu na to, że jest zimno po prostu. No i a propos jeszcze, słuchajcie, energii, tych węglowodorów, których <laughs> cały czas nam brakuje, chciałem jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy. Britische Regierung leitet Wende hin zur Atomkraft ein. Brytyjski rząd inicjuje zwrot w kierunku energetyki jądrowej. Tutaj premier Wielkiej Brytanii powiedział, że Wielka Brytania zbyt długo była zakładnikiem energetycznym Władimira Putina, no i będzie inaczej. I to jest znowuż kolejny kraj, który robi coś zupełnie innego, co robią Niemcy. Gut, das war's für heute. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze wiadomości. Ich wünsche euch einen schönen, erfolgreichen Tag und ein schönes Wochenende. Dziś życzę Wam miłego, pełnego sukcesów dnia, no i oczywiście też miłego weekendu. Beste Grüße von mir und tschüss.